No i zagraj, zagrajmy jeszcze raz tym paladynem, tak? Chciałbym przedstawić wam taką talię. Zobaczymy, jak sobie radzi, tak? Mamy do czynienia z kapłanem. Wow, stra- strasznie nie lubię z nim grać. Masakra normalnie. Co tu, co tutaj wam poradzić z, tak, z taką talią? Mm. Oj, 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 oj. No dobrze. Odrzućmy taką kartę za pięć. Tą księgę mądrości <laughs> się zastanawiam. Chyba na chwilę obecną nam też się nie przyda, ale proponuję tutaj zostawić świetlisty fanatyk i konsekrację. No, no zobaczymy. <laughs> Może mój błąd. Dobra. Spróbujemy. <laughs> Spróbujemy pograć z nim. Strasznie tutaj <laughs> nie cierpię grać tym księ księdzem, <laughs> że tak powiem, jak, jak mówicie, tak, kapłan, ksiądz. No dobra, ale grajmy, grajmy. Tutaj wiadomo, o co chodzi, tak? On tutaj leczonko, jakieś prowokacje, przy, przywrócanie. No dobra, po, pokombinujmy, no, pokombinujmy. Na razie tutaj nic nie mogę zrobić, no. Niech przeciwnik tam zaczyna. Nie mamy nic. No dobra, rzućmy taką kartę z boską tarczą, no. Zobaczymy, co, co tutaj <laughs> będzie dalej. Teraz e, zauważcie, że będę miał trzy kryształy many, a, a tutaj nie, nie mam co rzucić, tak? <laughs> Nie mam co rzucić. <laughs> Nie mam co rzucić. No jedna nam doszła. No to co, stać nas na rekruta tylko. No ale tu polećmy tą boską tarczą, nic nam się nie stanie. Polećmy, wyczyśćmy stół, no. Nie ma wyjścia.
Niech tam <clears throat> przeciwnik kombinuje, tak? No dobra. Zagrajmy, zagrajmy może taką kartę, tak? Tutaj dwa do zdrówka sobie dajmy. Jak, jak walniemy, tak? Na bohatera. No tu oczywiście musimy, musimy tutaj zmniejszać, zmniejszać mu ten koszt, tak? Bo tu za, zacznie się leczyć, to nie nadążymy, że tak powiem. <laughs> Nie nadążymy. Już tutaj leci kra-, kradzież życia. I już tu się uzdrowił. Ajajajajaj. Może spróbujmy zagrać taką kartę. Dajmy tutaj. <clears throat> On oczywiście na bohatera nie może lecieć, tak? Nie może, ale tutaj <laughs> tego gościa zlikwidujemy. Na razie wstrzymam się z, z tym srebrzystym czempionem, że tak powiem. Tutaj on ma, jakbym zadał dwa na bohatera, no to stracilibyśmy jeden. Ajajajajajajaj. No właśnie, no właśnie, <laughs> no właśnie. Co tutaj? Co tutaj? No nakombinujemy coś, no trudno. Dajmy prowo- prowokację może. Zmniejszymy <clears throat> koszt ksiąg o dwa. No ale tutaj już nie, nie możemy lecieć tym cztery dwa, tak, bo, bo byśmy <clears throat> zniszczyli się nawzajem. Lećmy w ten sposób może. <clears throat> W twarz tutaj. Przyjęliśmy, ale pal licho. <laughs> No mamy dwadzieścia osiem, on ma szesnaście, ale, ale mówię, on tutaj... <laughs> O, o nie, o nie. <laughs> Ta, takiej karty się obawiałem. Takiej karty się obawiałem. Nie mamy <clears throat> nic takiego. No dobra, popróbujmy, popróbujmy. Zagrajmy może erupcję, erup, erupcję magii, tak? Dajmy tu... Mm, może temu, temu. O właśnie, liczyłem na ten miecz <laughs> sprawiedliwości. Super się, super się stało. Mamy okazję jeszcze jakiegoś rekruta przywołać. E, proponuję tutaj w, e, polecieć tym, no przyjmijmy cztery, cztery, ale dziewięć leci na niego, tak, <laughs> tak. Także to chyba będzie <clears throat> dobra opcja.
No i czekamy. Czekamy. Ma osiem kryształów many, tak? osiem kryształów many. Co tutaj może zagrać? Co tutaj może zagrać? Aj, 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 aj. Wyciszył, wyciszył prowokację. Ale czy mu starczy? Czy mu starczy? Aj, przywrócił jeszcze <laughs> do zdrówka. Ta, tak jak mówiłem tutaj, nie ma łatwo, nie ma łatwo, nie ma łatwo. Mm. No trudno, działamy, <laughs> działamy coś w tym temacie. A, zagrajmy tutaj Księgę Mądrości. Mm. I lećmy, lećmy tutaj na tego smoka może. Lećmy na smoka. Teraz może... Mm, dobra, polećmy tutaj. Wyczyścimy stół, wyczyścimy stół, ale mm, zagrajmy, zagrajmy może, przywróćmy do zdrowia bohatera i zagrajmy <clears throat> prowokację z boską tarczą. Tu cała reszta oczywiście <clears throat> na bohatera <clears throat> leci, tak? No zobaczymy, zobaczymy. Obserwujcie bacznie. <laughs> Bacznie. O, tutaj nie, niezły, niezły przeciwnik, tak? Niezły. Strasznie tutaj nie. Kombinuje, kombinuje. No, poleciał tutaj, poleciał. <laughs> I bosk prowokacją się zastawił, tak? <laughs> Że, żeby nie było tak łatwo, bo byś, byśmy mogli zakończyć. Tu jeszcze poleci trzy. No nie, no nie. No ale to wszystko, na co było go stać. <laughs> No dobra. Mm. Zagrajmy może Nie, myślę, że ostro, ostrożnie zagrajmy. Dobra, leć, lećmy tutaj <laughs> boską tarczą. Zlikwidujemy tutaj. Tego też polećmy. Mm, zagrajmy tutaj <clears throat> taką kartę. Zmniejsza nam koszt ksiąg. Dajmy, dajmy tutaj może temu. Zagrajmy, mm, zagrajmy prowokację jakąś. Zagrajmy rekruta. Na razie się, się wstrzymamy. To jeden mały punkcik, tak? Jeden mały punkcik. Zobaczymy. Bo to może nam wykosić <laughs> wszystkich, tak? Nie chcę tutaj da, dawać od razu Lady e, Liadrin. <laughs> Także on nam się przyda, może jakby wykosił. No właśnie, no właśnie o tym mówiłem, o tym mówiłem, tak? <laughs> Że, że tutaj nie ma sensu, nie ma sensu. Część tutaj pozostała nam, ale teraz będzie dobra opcja na zagranie właśnie tego <clears throat> Lady Liadrin. Także nie, ma, nie możemy się spieszyć. No ale zobaczymy, zobaczymy. No do, dodał tutaj. Pięknie, pięknie. Działa, działa, <laughs> działa. Ma prowokację. Ma prowokację, więc trzeba ją zniszczyć. No dobra. <clears throat> Proponuję tutaj zagrać <clears throat> jego, tak? No i zobaczmy, co tu mamy. Okej, daj, dajemy apis. No musimy lecieć na tego, na tą prowokację, tak? Dajmy tutaj księg... Dajmy plus dwa. Może temu, może temu. Zagrajmy jeszcze. Księg... Zmniejszymy koszt. No tutaj nam starczy na niego. Cała reszta w twarz. Dajmy Księgę Mądrości może temu. Niech tam przeciwnik się martwi.
O, przed chwilą rzucił, rzucił takie zaklęcie. Przeczekałem to, więc myśl, jestem dob- dobrej myśli, że tak powiem. No. Jak nic tutaj w, w tej turze nie, nie zadziała, no to wygrana będzie nasza, tak? No ale zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy. Ma dziesięć kryształów many, coś tam.
Sprowadzam życie.
A, uz... <clears throat> dał zdru, zdrówka. piętnaście, dwa punkty jeszcze ten. Dobra, okej. Okay. Dajmy, dajmy tutaj najsłabszemu, najsłabszemu plus osiem. On nie może atakować bohaterów, więc tego smoka lecimy, tak? Lecimy. Zabezpieczmy się może prowokacją w razie czego. No i tutaj już w twarz cała reszta, tak? Troszkę nam zabrakło. Eee, dwa punkty, no jeden i tak zabraknie. Dobra, daj, dajmy rekruta, no. Dajmy rekruta, niech, niech on tam kombinuje. No ma... To jest je, jego ostatnia, ostatnia szansa, żeby tutaj poeliminować wszystkich i coś tam nakombinować. Do zdrówka dać coś, coś tam, coś tam. No ale popatrzmy, popatrzmy. Chymy, mówi chymy, tak. Ląd zacznie za chwilę się palić. Także troszkę czasu jeszcze mu zostało na to. No zobaczymy, co wymyśli. No dał tutaj takie coś. No kombinuje, kombi, kombinuje jak może, kombinuje jak może. Więc tutaj zagramy konsekrację, tak? Zagramy konsekrację. Zagrajmy jeszcze raz i, i będzie po, po wszystkim, tak? No i ele, elegancko, elegancko. Mamy zwycięstwo. No i jakieś tam mm, Wykonane, wykonane zadanko, tak? O, i jeszcze pięćdziesiąt złotych monet wpadło. Elegancko. Super. O, następne, następne. Także <clears throat> zapraszam, <clears throat> zapraszam też Was na ogląda, oglądających tutaj na YouTube, na moim kanale. Zachęcam was, was też na stream. Od czasu do czasu jestem. Także stream prowadzony jest na żywo. Także możemy sobie o jak-, jakichś innych głupotach porozmawiać, tak? <laughs> Na spokojnie. Nieczęsto ten stream prowadzę, ale e, zachęcam. Jak ktoś tam doda mnie do <clears throat> obserwowanych, to będzie miał powiadomienie, kiedy, <clears throat> kiedy wchodzę na ten stream. Bo nie jest tak, że jestem codziennie, tak? <laughs> Nie, nie zajmuję się tym <laughs> co dzień, tylko jest to mm, zadanie poboczne, <laughs> powiedzmy tak. Tak jak tutaj widzicie w grze nieraz zadanie poboczne wykona-, <laughs> wykonuje się, tak? Także zachęcam, zachęcam na stream też, tak? Jeżeli macie okazję być akurat dostępni, no to super, super by było. No póki co, no widzimy tutaj diam-, diamencik trzeci, no szlifujemy ten diament, <laughs> szlifujemy, ale to do legendy jeszcze daleko. <laughs>